Z czym Wam się kojarzą szkockie Highlandy? Bo mi z najbardziej znanymi szkockimi destylarniami. A teraz spawamy. Koniec o tym whisky. Dzisiaj właśnie tak robimy objazd po szkockich destylarniach. Stabilnie i umiarkowanie. Klasyk Pudziana nic by to nie dało, nie dałoby nic. Ale zobaczymy, czy starczy sił po tym tajskim żarciu. Całkiem zacnie, milordzie szkocki. Za nami czterdzieści sześć sekund, więc choćby skały srały, to nas nie dogonią. No dobra, drodzy widzowie, więc zaczynamy dzisiaj epizod jedenasty. Sok z buraka wleciał godzinę temu. Krótka rozgrzewka, dzisiaj trzynaście minut. Wjeżdża teraz żel. Dzisiaj trasa McLean, szkocka. Na Szkocji ostatni raz ścigaliśmy się chyba w zeszłym roku, z tego co pamiętam. Także taki szkocki młyn można nazwać. czterdzieści sześć kilometrów, ponad pięćset metrów w górę, także będzie ciekawie. Na razie mało riderów, bo na trzy minuty przed startem stu czterdziestu czterech zawodników. Oczywiście to urośnie, ale zobaczymy do jakiego poziomu. Krótka rozgrzewka była, więc jadę dalej. Wsiadam na trenażer i się rozgrzewam. Ogólnie powiem Wam, że bardzo lubię te szkockie trasy, są bardzo malownicze. Coraz bliżej do końca, jest to przedostatni etap. Za tydzień kończymy finał Pucharu Polski. Dla mnie to jest już dziewiąty start, siedem najlepszych się liczy, więc jest dzisiaj jakaś szansa na poprawę jednej z moich siedemdziesiątych pozycji, więc gdyby to było, nie wiem, sześćdziesiąt plus dzisiaj albo pięćdziesiąt plus, to byłbym bardzo zadowolony. Ale wiadomo, tutaj z początku będzie dość gładko, natomiast później zacznie się szarpanie, dużo power-upów i naprawdę nie będzie to takie wygodne. Dobra, wiatrak na maksa, pomieszczenie schłodzone do szesnastu stopni, więc dość chłodno. Dzisiejszym sponsorem żywieniowym został tajski pad thai, więc na tłustych kluseczkach z kurczakiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie w porównaniu do innych posiłków, które spożywałem wcześniej, czyli do kebabów czy innych e, indyjskich potraw. Dobra, dwanaście sekund, nie ma co. Tutaj już bieg do góry, sto pięćdziesiąt pięć riderów. Jedziemy z koksem. Początek tylko wytrzymać dobrze. Nie ma lekko. No i co? Pierwsze miejsce na banerze. Nie ma lipy. Póki co dość lekko, jak widzicie, ale za chwilę mamy pierwszy podjazd. Podjazdy bardzo małe, większość z nich, ale trzeba właśnie dlatego zachować bardzo dużo koncentracji, żeby nie strzelić na samym początku. Najważniejszy cel na ten wyścig to utrzymać się w drugiej grupie, gdzieś tam za liderami i się tak cały wyścig przewieźć. A nikt nie ryzykuje, widzę.
pięć minut i póki co w czołówce, także lepiej niż myślałem, ale widać, że czołówka dzisiaj nie napina się. Co jest dobre dla nas, zwykłych zjadaczy chleba, którzy trenują pięć sześć godzin w tygodniu. Dobra, kawałek zjazdu. Uratowałem szmatkę, jedziemy dalej. dziewięć minut i cały czas pierwsza grupa. Nieźle. Dobra, i zaczyna się selekcja. Pierwszy duży podjazd za nami. Trzymamy się w około dziesięć osób. I teraz ważne, żeby w tej grupie porządnie zjechać. I są tutaj panowie Dobrzyński, Borowik, Suchecki, Grabowski, Rus, Siemek, Mościcki i to tyle chyba. I Herba jeszcze. Do niego dojeżdżamy. No i dobrze. Łączcie się z nami. Będzie raźniej. Póki co miejsce na poziomie top pięćdziesiąt. Więc solidnie, bardzo solidnie. Teraz zamek drugi raz. Rozsądnie to pojechać. Szkockie Highlandy. Więc drodzy widzowie, z czym wam się kojarzą szkockie Highlandy? Bo mi, mimo że nie piję od dwóch lat, bardzo okazjonalnie tylko whisky, raz w roku, dwa razy max, to kojarzy mi się właśnie to z najbardziej znanymi szkockimi destylarniami. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie w Highlandach produkowane jest dość dobre whisky Glenmorangie, dwunastoletnia bardzo dobra wersja i taka kosztowo przystępna. Natomiast, natomiast moje ulubione zawsze był Speyside regionu szkockiego, czyli Aberlour, to i moja ulubiona osiemnastoletnia sztos. Glenfiddich, znany, dostępny w Biedronkach, nawet i Lidlach, ale dopiero od piętnastki jest dobry. No i Macallan, czyli klasyka gatunku szkockiego, chyba najbardziej znana marka, od dwunastki, totalny sztos. I kończąc na Islay, czyli tutaj wyspiarskie whisky i z tego wyspiarskiego whisky Ardbeg i Lagavulin. Takie bardziej torfowe whiskacze, jak źle zjecie, to się może odbijać, więc trzeba uważać. A teraz spawamy. Koniec o tym whisky. No, dobrze taką listę whiskaczy mieć, żeby komuś na prezent kupić czy coś, to w tej cenie do stu pięćdziesięciu złotych, stu siedemdziesięciu kupicie naprawdę Spoko single malta. Właśnie wspomniane Aberlory, dwunastki, bardzo dobre. No to bliżej dwustu złotych chyba, jak dobrze pamiętam. A tak do stu pięćdziesięciu to Jameson, co to irlandzkie, Black Barrel. Bardzo dobre. No ale dobra, wracamy do wyścigu. dwadzieścia trzy minuty, ponad dwieście siedemdziesiąt watów średniej. Było trochę odpoczynku na zjazdach, ale większość to po prostu trzymanie się w grupie. No i widzę, że dojechał nam kolega Krajnik i Michalski do grupy. A teraz duży podjazd, więc trzeba uważać. Właśnie grupa z przodu, tylko dwadzieścia sześć sekund przed nami. Dobra, póki co stabilnie. Trzymamy się w grupie cały czas. Teraz zjazd, więc rozpęd i odpoczynek. I tak trzeba, panowie. Dzisiaj właśnie tak robimy objazd po szkockich destylarniach. Stabilnie i umiarkowanie. Dokładnie, nie ma co. Grubych, a to z grupy wyżej, <laughs> haha, cwaniak. Kończymy pierwsze okrążenie. W tym momencie zostało dwadzieścia trzy i sześć kilometra. I tak będzie wyglądał finish za kółko. Także będzie to i all out od samej górki. No dobra. Teraz to kółko jeszcze przejechać, utrzymać się w tej zacnej grupce. Mamy bardzo dobre miejsca, więc tylko tego nie spierniczyć. Tam ci daleko z przodu teraz, a grupa za nami trzydzieści kilka sekund, więc może nas nie dospawają. Mamy mocną koninę z Black Horses, widzę, także chłopaki pewnie ładnie poprowadzą naszą grupę. No, dwadzieścia cztery sekundy. dwadzieścia cztery to nie tak dużo. Nie no, panowie, umówmy się szczerze, nie ma szans ich dogonić. dwadzieścia dziewięć sekund, ich jest nam od zajebania. Nie ma szans tego dospawać. Oszczędzajmy siły, żeby ci z tyłu nas nie dopadli. Ale teraz ładne widoki. Ta Szkocja musi być piękna. Musielibyśmy jechać z pięć wat, panowie, żeby móc nawiązać walkę. Ale i tak by nas zjedli na górce. No więc dla mnie to nie jest warte tego. czterdzieści minut, dwieście sześćdziesiąt pięć watów. Całkiem zacnie. Nie za mocno, nie za lekko.
O, widzę, że kolega Szczurowski odpadł z grupy przed nami, więc dawaj, poczekaj na nas. Trochę odpoczniesz, chłopie. Ciężko się trzymać z tymi z przodu. Nie ma to sensu. Klasyk Pudziana nic by to nie dało, nie dałoby nic. Proszę Państwa. Dobra, teraz duża sztajfa. I jechać swoje, czyli około cztery i pół wata, nie mocniej. No byleby nie odpaść od chłopaków, powiedzmy. Dobra, podjechany. Ciężki podjazd, grupa niezgubiona. dwanaście kilometrów do końca, byleby dojechać w tej grupie. I będzie bajecznie. Jest spora szansa na top pięćdziesiąt, ale zobaczymy, czy starczy sił po tym tajskim żarciu. Póki co grupa jest zajebista. Większość to te same mordy co ostatnio. Także dobrze się z wami jedzie, panowie. Oby częściej, bo grupę mamy fajną. Sorka, że dzisiaj mało pracuję z przodu, ale jakbym trochę popracował, to bym od was odpadł. Więc bardzo mało dzisiaj z siebie niestety. Wytrzymany zamek. Teraz aby do tego dużego podjazdu i tam wszystko wytrzymać. Dobra, kawałek zmiany dam. Chowam się, panowie, żeby nie strzelić od was. Teraz najważniejszy podjazd. Oby go utrzymać, chociaż z połową tej grupy. Podjazd draftowny, jeden procent dopiero power upa na prostej użyję, na płaskim. Połowa podjazdu, sześć kilometrów do końca. Za chwilę druga część tej morderczej sekcji. No i podjechane. Dobra robota, panowie. Teraz trzymajmy się razem. Ponad godzina, ponad dwieście sześćdziesiąt watów, więc spoko. Całkiem zacnie, milordzie szkocki. Bardzo zwarta i fajna grupa. Już któryś raz jadę z wami i naprawdę prima sort, panowie. Tak się jeździ wyścigi. Teraz fals flaty. Trzeba być ostrożnym. Za nami czterdzieści sześć sekund, więc choćby skały srały, to nas nie dogonią.
No już prawie czterdzieści pięć kilometrów, ponad pięćset metrów w górę. Zostały malutkie mini hopki, na których musimy się pilnować. dwa i trzy dziesiąte kilometra do końca. Pięknie, będzie dobrze. A może i będzie top pięćdziesiąt. Zobaczymy, jaka ta konina mocna tutaj, w tej grupie. Kilometr dwieście. siedemset metrów. Woźniak, Buchowiecki, Rojek, Czapliński, Zegarlicki. W moim przypadku to czterysta pierwsza pozycja, także rekord rekordów. Zajebiście, ale zajebiście. Top pięćdziesiąt po raz pierwszy w karierze na Pucharze Polski. Dzięki za tą grupkę. Bardzo ładny finish. Świetna robota. Tak na gorąco powiem, świetna praca dzisiaj w grupie drugiej. W zasadzie jak zlepiliśmy bloba po dziesiątym kilometrze, tak już nie odpuściliśmy do końca. Kilku przyjęliśmy, tych co odpadli z przodu, kilku straciliśmy, spadli do grup z tyłu, ale świetna jazda, panowie. Oby tak dalej. Także etap jedenasty można uznać za zakończony. No dobra, drodzy widzowie, więc y, słowem podsumowania. Zakończyliśmy jedenasty etap Pucharu Polski Z T P L C C. Przedostatni, który mamy na rozkładzie. Za tydzień kończymy tą jazdę królewskim etapem górskim. I podsumujmy sobie, jak to wyglądało. Trasa to było szkockie Muckle. Bardzo rwana trasa, aczkolwiek wiedziałem, że na dzisiaj takie, miałem taki gut feeling, że będzie nieźle. Było nieźle, dlaczego? Dlatego, że pojechało mało zawodników, bo tylko stu sześćdziesięciu dziewięciu stanęło na trasie, ale pewnie kilku było takich, którzy oglądają, więc realnie ze stu pięćdziesięciu pięciu, ze stu sześćdziesięciu zawodników, także najmniej ilu widziałem w tych jedenastu etapach, co zwiększyło tylko szanse. Początek bardzo spokojny, wręcz plażowy, można powiedzieć. Jechaliśmy praktycznie w dużym blobie razem z liderami aż do dziesiątego kilometra, kiedy to był ten duży podjazd. I na tym dziesiątym kilometrze, może trochę wcześniej to było, wszystko się porwało. Wiadomo, że ci najlepsi odjadą do przodu. Ja starałem się złapać drugą grupę, tak żeby nie spaść za daleko. No i właśnie taką drugą grupę gdzieś tam dospawałem na cztery i pół, na pięciu watach. Z tą grupą po tym pierwszym dużym zjeździe trzymaliśmy się razem. Trochę mało dzisiaj pracowałem, ale Mam nadzieję, że chłopaki wybaczą. Dałem chyba tylko z jedną czy dwie zmiany, ale jakoś tak czułem, że jeśli mocniej przycisnę, to po prostu odpadnę, bo tętno cały czas było tak w granicach sto sześćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt, więc nie mogłem sobie za bardzo tutaj pokpić sprawy. Widzieliśmy z przodu cały czas front, to było dwadzieścia kilka sekund, później oni się już oddalili, natomiast kontrolowaliśmy sytuację z tyłu, czyli grupa z tyłu, widzieliśmy, że cały czas nad nimi powiększamy przewagę. Tak się to zakończyło, sprintowaliśmy mniej więcej od miejsca trzydziestego siódmego do czterdziestego siódmego. Dla mnie, słuchajcie, jest to czterdzieste pierwsze miejsce, dlatego warto to uczcić porcją trzydziestu gramów białka, żeby się nie pochlapać. Tak, żeby kopyta rosły, nie? No i e, porozmawiajmy sobie kawałek o czołówce. Tak jak powiedziałem, czołówka była bardzo blisko nas, dzisiaj nie rwali, dzisiaj nie mieli takiej motywacji, widać e, chłopaki z przodu. Finalnie dojechali cztery minuty przed nami i już e, podaję Wam z dziennikarskiego obowiązku, kto wygrał. Otóż wygrał Woźniak przed e, Buchowieckim, Rojkiem, Czaplińskim, Zegarlickim, Cieślikiem, Truszyńskim, Gindorowiczem, Mówińskim, Szymańskim, Dulem, Buchtą i Kohutkiem. To było tych trzynastu zawodników, którzy dojechali razem. Później mieliśmy drugą grupę, w której był między innymi Kania, Białek, Cąpała, Parafiński. Później była jeszcze kolejna grupa z Michałem Borsem, z tego co widziałem. I czwarta grupa to już była nasza. W sumie całkiem przyjemnie. Oczywiście waty były całkiem srogie, ale nie jest tak, że się jakoś tam przemęczyłem. Widać, że można było fajnie pojechać i to był naprawdę taki przyjemny, wzorowy etap. Na pewno to czterdzieste pierwsze miejsce sprawi, że mój najgorszy wynik z tych dotychczasowych dziewięciu etapów, które pojechałem, czyli siedemdziesiąte któreś miejsce, zostanie wyrzucony z tych, które są brane pod uwagę i na pewno przesunę się trochę wyżej w generalce, bo bierzemy najlepsze siedem etapów i tutaj po prostu to jest mój top, czterdzieste pierwsze miejsce, mam kilka miejsc typu pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt i tak samo mam od sześćdziesiątego do sześćdziesiątego piątego kilka miejsc. I myślę, że to będą teraz takie miejsca, które się liczą. Wydaje mi się, że te dwie siedemdziesiątki, które miałem, siedemdziesiąte ósme i siedemdziesiąte siódme jakoś tak, po prostu je wyeliminowałem w tej jeździe oraz tej poprzedniej. Standardowo zachęcam do subskrybowania kanału po więcej takich treści. Za tydzień ostatni wyścig, ostatnia transmisja i skupimy się na treściach już takich e, przygotowujących do wiosny, czyli przygotowanie się do lata z formą, trochę serii wyścigowej i na pewno prezentacja roweru. Dzięki bardzo za dzisiaj i do następnego.